Siemaneczko, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie w ten świąteczny poranek. Przede wszystkim na samym początku chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Wielkiej Nocy, zdrowych i wesołych świąt, smacznego jajka, mokrego dyngusa, bogatego zająca, czy jakoś tak. <laughs> Przede wszystkim zdrówka Wam życzę, mile spędzonego czasu w gronie rodzinnym. A ja co? Ja dziś czwartek na poszukiwaniach oczywiście na polu. Zobaczymy, co uda mi się dzisiaj znaleźć. Jeśli coś znajdę, postaram się Wam to pokazać. Jutro zamierzam też uderzyć się na krótki wypad nad Tamizę. Tam też e, będę starał się nagrać jakiś materiał dla Was, abyście w ten świąteczny poranek mieli co oglądać. Oczywiście nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, komentować, kliknąć tego dzwonka, aby być na bieżąco, żeby Was nic nie ominęło. I tyle z mojej strony. Miłego, odpoczywajcie, bawcie się, <laughs> nie przejedźcie się, jak ktoś może uderzać w teren, spalić kalorie świąteczne, a ja nie przeciągam. Miłego oglądania. Hejka! Witam Was wszystkich serdecznie na Rzymskim Polu. Dziś ze mną Krzysztof. Krzysztof, przywitaj się. Dzisiaj Krzysztof ze mną kopie, widz. No i co? Dopiero zaczęliśmy. <laughs> Weszliśmy od naszej bramy, od Narni. Maniek, pierwszy sygnał, jakiś tutaj miałem pierwszy sygnał, wykopałem kran. E, nie wiem od czego kran, czy tam co to było. No i tutaj dołeczek. Pierwsze, pierwsza monetka i zobaczcie w grudce, ja już Wam pokażę zbliżenie, jak wygląda. Razem z Wami to tam się Simplex odzywa, piszczy jak taka kaczka. E, już Wam pokazuję hamereczka, ćwiarteczka. Wyzumuj tu ładnie. Chodź tutaj, pokażmy się tutaj. To nie, kurde, nie, nie hamer. Ja się podnieciłem, że to hamer, a to chyba nie hamer. Uuu. Jak to mówią, skuś baba na dziada, kurde panie. To nie hamer. To dziadostwo jakieś. <laughs> No nie. Ja myślałem, że to ćwiartka hamerka, to jakieś dziadostwo jest. Falstart, falstart, przepraszam wszystkich. Zobacz.
Ale to mogę zobaczyć?
No masz.
A to też jest jakiś metal przecież.
No jest, no ale co? Falstart, szukamy dalej. Po falstarcie kawałek blaszki, ale to taka, taka oto blaszka. Co to mogło być? Jeśli ktoś ma pojęcie, proszę piszcie w komentarzach. Pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Co to mogło być? Coś dziwnego, czy jakaś końcówka, czy jakiś hak od czegoś. Nie wiem, pierwszy raz takie coś widzę. Jeśli macie pojęcie, od czego to mogło być, piszcie śmiało w komentarzach. Z chęcią bym się dowiedział. Ja szukam dalej. No, myślałem, że mam hamera, a tu trzeba szukać dalej. Nie ma tak dobrze, Maniek, że pierwszy sygnał i już od razu hamera wykopiesz. Lecimy dalej. No i mamy kolejny sygnał, kolejny dołek. Tym razem ukazało się coś takiego.
Ja uważam, że to jest, proszę bardzo, niech to wyzoomuję. Ja uważam, że to jest część annual brooch, tak to się nazywa, takiej okrągłej broszy. Ona była tak tutaj ładnie pewno ten, przez środek przechodziło to zapięcie. Jest to tylko szczątkowe, ale ładna patynka. Myślę, że to na pewno jakieś średniowiecze. Takie oto cudo z tego oto dołeczka. Zaczynamy dopiero, a idę, kieruję się w stronę tego rzymskiego pola. Mam nadzieję, że da się chociaż troszkę pochodzić tam. Mgła jest przepiękna, coś czuję, że za chwileczkę słońce tak przywali za tej mgły, że będzie kurde grubo dzisiaj. Cieplutko. Nie tak jak ostatnim razem, że jakieś gradobicie, śnieżyca. No, liczę na ciepełko. I coś fajnego dzisiaj oczywiście. Chociaż jednego Rzymka. No i znalazłem pierwszego swojego Rzymka, który pewnie został tutaj wyorany z tym, bo leżał na wierzchu. Tu go odgarnęłem. Proszę bardzo. Z tym całym wyoranym, wyoraną ziemią wyskoczył i on. Prawdopodobnie jest to Konstantyn. Z tyłu tam delikatnie gdzieś przebija. Tak mi się wydaje, że tutaj było, byli dwóch żołnierzy przy dwóch sztandarach, czyli jakiś pewnie Konstantyn. E, no jest Rzymek. Chciałem Rzymka, mam Rzymka. Ale chodziłem trochę po tym. Nadal zero opadów, sucho jak pieprz, jak wiór, czy jak to tam się mówi. E, ciężko się po tym chodzi. Zaraz wejdę, dokończę sobie po prostu tutaj ten kawałeczek, który nie jest zaorany. E, robię linia za linią, jeszcze coś tam zawsze wychodzi. No i nawet taki Rzymek wyszedł, który został, podejrzewam, że wyorany i tutaj z tą ziemią gdzieś e, wywędrował. To dobry znak, może sobie po prostu tu się pokręcę, może gdzieś wyorali więcej. Zobaczymy, jak coś będzie, to Wam pokażę. A ja lecę dalej. Szybka aktualizacja. Przemieściłem się z żywopłotu aż tutaj po drodze znalazłem jednego wycieruszka Rzymka. Doszedłem tutaj do Krzysia sprawdzić, co on tam kopie. On na razie mówi, że hobbystycznie podkowy i pług. <laughs> Zbie zbiera hobbystycznie złom. No co, czas na naukę. To właśnie jest takie dobre tereny, żeby się pouczyć. Może i jemu się coś fajnego uda wykopać. A mi się udało właśnie jakiegoś Konstantynka trafić. Już Wam pokazuję. Zrobimy najpierw zbliżenie. Tutaj pięknie widać głowę. A z drugiej strony co? Sama wilczyca. Wilczyca i Romulus i Remulus, czy Romulus. Jak oni mają? Boże, ja zawsze zapominam. Dobra, Romek i Atomek, no niech będzie. I piękna wilczyca. Zobaczymy po oczyszczeniu, jak to będzie wyglądało. Ale jest trzeci Rzym dzisiaj. Pięknie. Na razie w najpiękniejszym stanie ten, jak można już powiedzieć, fant dnia. Szukamy dalej. Zobaczymy, może się jeszcze coś fajnego uda wykopać.
Awe kochani, witajcie ponownie. Maniek wrócił dziś na Tamizę. Wróciłem na miejsce, które przyniosło mi sporo tutaj fajnych fantów. Z takich pierwszych fantów w tamtym roku, styczeń bodajże, sporo takich dziwnych medali, które widzieliście dziś na odcinku. Sporo, przepraszam, patrzę cały czas nie na kamerę, tylko przed siebie, żebym się nie wywalił. Sporo srebra, coś około trzystu gram, czy nawet ponad trzysta gram łącznie tutaj znalazłem srebra. Srebrnych e, takich kolczyków, jakiś medal. Także fajnie tu powpadało. No, w tym roku przepiękny, ale to naprawdę przepiękny złoty pierścionek z tymi trzema e, szafirami, czterema diamentami. W tamtym roku e, złota Half Guinea wpadła w tym miejscu. Idę zobaczyć, co dziś uda się wykopać i postaram wam się to nagrać. Byłem też w tamtym tygodniu w sobotę na chwilkę na Tamizie. Tam dosłownie byłem dwie godzinki sobie tak, taki krótki, szybki wypad zrobić. Też tam parę jakichś pierdółek powpadało i to zobaczycie na początku, a później materiał z dzisiejszych e, poszukiwań. Zobaczymy, czy coś się uda znaleźć fajnego. Także trzymajcie kciuki, lecę ryć. Witam, witam. Pierwsza monetka. Dzisiaj zaczynamy od razu od starej monetki. Już wam pokazuję. Piękne half penny. Równiutko tysiąc dziewięćsetny rok. I tu mamy co? Proszę bardzo, jaką piękną wiki. Tylko że tu jest z tym, jak ona to mówią, Boże. Stara głowa, o tak. Stara głowa, owdowiała głowa, czy coś w tym stylu. Proszę bardzo, tak ona się prezentuje. Płyciuteńko, płyciuteńko. Pierwszy sygnał. <laughs> Ale ładnie bije, pewno dwa pensiki. A tu pęk, mamy half peniacza z tysiąc dziewięćset. Lecę dalej. Tutaj zobaczcie, jaki fajny hotspocik się trafił fajkowy. Zauważyłem tą fajeczkę, ale tu wystawała jeszcze, jeszcze jedna kawałeczek takiej fajki. O. Zwykła fajeczka. To też o. Proszę bardzo. Pewno taka późniejsza. Znaczy młodsza, siedemnasty chyba. Proszę bardzo. Dwie fajeczki na, za jednym zamachem. Co tu mamy? Jakąś nabijkę. Bierzemy to wszystko. Zaraz to pochowam, tu się chwilę pokręcę. Może jeszcze jakaś fajeczka fajna wpadnie. Już kiedyś tu mi wyszła jedna fajna. Może się uda jeszcze jakąś namierzyć.
A jest, moim oczom ukazała się kolejna, kolejna sztuka do kolekcji. Tym razem obiecuję, obiecuję wam, że wam pokażę zdjęcie zbiorcze wszystkich moich kuleczek. Jeśli nie, no to nie wiem, zlinczujecie mnie w komentarzach. Ale na serio pokażę wam, ile już tych kuleczek uzbierałem. Zrobię takie jedno zdjęcie zbiorcze i wam pokażę w tym odcinku. Na końcu tego odcinka będzie zamieszczone zdjęcie. Proszę bardzo ładnie. Zwykła. Nie jest jakaś zdobiona ani nic, ale jest wypatrzona na oko. Pyk, lecimy. E, tutaj widzicie teraz z Mańkiem, z kamerą wśród zwierząt. E, tutaj macie gęsi egipskie, australijskie i inne e, jakieś. O, proszę bardzo. E, stosunkowo udany poranek mieli. Teraz szybki prysznic. No i w drogę. A ja nie przeciągam. Chciałem wam pokazać monetkę wypatrzoną na oko. Jak w fontannie. Jak w fontannie tam się błyszczy, widzicie? Muszę tam łapę. Wezmę tak, o. Pięć pensików. Pięć pensików wypatrzone na oczko. Tu się patrzyłem, podglądałem, jak te ptaki robią jakieś figle w wodzie, prysznice. No i wypatrzyłem monetkę. Zobaczymy, może jeszcze coś tutaj wyskoczy, skoro jest jedna. Może ktoś sypnął więcej. No dzisiaj już chyba któraś z kolei, a to jakaś funkielnówka. Zabieram, żeby się tu nie zmarnowała. Mała aktualizacja. Jak do tej pory wykopałem trzy pięciopensówki. Teraz spadła z doła, z dołka dwudziestopensówka, czyli już jestem zarobiony. trzydzieści pięć pensów. Proszę bardzo. Same na razie współczesne. Parę jeszcze zgniłków. Kieruję się na, na nową miejscówkę. Idę w stronę, tam widzicie, mamy po lewej stronie stadion Fulham. Byłem kiedyś tam na meczu. Pierwszy raz w życiu na pierwszej ligi meczu byłem właśnie na tym stadionie Fulham. Idę w tamtą stronę. Nie wiem, czy mi się uda, tu taka pułapka trochę błotna jest. Zobaczymy, czy uda mi się ją pokonać. Mam nadzieję, że tak. I dojdę tam, sprawdzę nowe tereny. Zobaczymy, co tam wyskoczy. Także do zobaczyska później. Pierwsze znalezisko na oko, czyli perełka. Nasi tu byli. Ale widać, że nie z mojego wyznania. Nie pili żółtej. <laughs> Ale już wam pokazuję kolejne znalezisko. Proszę bardzo. Taki oto scyzoryk. Fajny taki. A biorę go. A czemu nie? Ładniusi.
Będę miał do ogródka. Będę orzechy e, dubał. <laughs> Ale zaraz wam pokażę perełkę. Trzymajcie się, zapnijcie się w fotelach mocno, bo będzie się teraz działo. Kochani moi mili, już wam pokazuję <laughs> znalezisko na oko. Rozbawiło mnie <laughs> praktycznie do łez. Ja wiedziałem, że Tamiza jest trudna. Ja wiedziałem, że ciężko tu się poszukuje. A tutaj trafiłem na poszukiwacza, który w desperacji porzucił wykrywacz. Słuchajcie, znalazłem wykrywacz, już wam pokazuję. No musiał chyba się tak chłop zirytować, że, że pewno ten murek <laughs> go roztrzaskał. I już wam pokazuję, ale to jest szał. Zobaczcie na to. <laughs> Znalazłem wykrywacz na Tamizie. Proszę bardzo, ktoś w desperacji go tutaj pewnie porzucił, miał dość. No nie dziwię się, nie dziwię się, bo takim sprzętem <laughs> to, to nie wiem, co on tutaj chciał znaleźć. Co to w ogóle za firma jest? Chodź no tu. Nie wiem, co to za firma jest. Metal Detector. Ma wejście na słuchawki. Włącznik, wyłącznik. Ma na pięćdziesięciocentówki. Nawet ma na pultaby i na pierścionki ma tutaj. Zaraz go przetrę i wam pokażę, co on tutaj ma za funkcję, bo to może być jakiś fajniejszy. Może po co ja będę kupował Deusa dwójkę, jak mogę to odrestaurować. Już wam pokazuję, co on tutaj ma na tym wyświetlaczu swoim, na tym panelu. Szuka jednocentówek, pięciocentówek, pultabów, pierścionków, śrubki, dwadzieścia pięć centów, pięćdziesiąt centów. Ma jakiś mod, plus, minus, target I D, coin deep, no czyli tutaj jak głęboko, włącznik, wyłącznik. No piękny jest, słuchajcie, piszcie w ogóle, co to za model, jeśli wiecie, piszcie mi w komentarzu, gdzie można taki cały nabyć. Może to jest jakiś, kurde, wodoodporny jeszcze do tego widać. Brakuje mu rączki, ale to by się coś doszczukowało. <laughs> Powiem wam szczerze, rozbawił mnie ten wykrywacz dzisiaj do łez. Jeszcze nic ciekawego nie znalazłem, ale to, to jest mistrzostwo. To mi już zrobiło dzisiaj dzień. Znaleźć wykrywacz na Tamizie takiegoś desperata, który pozostawił go tutaj, bo stwierdził, że chyba to hobby nie dla niego. Super, super. <laughs> Lecę dalej, niech on tu zostanie. Powiem wam, że tutaj jest takie mega śmietnisko. Nie wiem, czy ja w ogóle coś tutaj znajdę. Na razie co tylko <laughs> patrzę i podziwiam wszystkie znajdy na oko. Wiem, że tutaj w tej okolicy fajne buteleczki wychodziły. E, chciałbym się to pokręcić, może uda się jakąś fajną butelkę znaleźć. No zaraz wam pokażę pierwsze znalezisko, tak zwany Oculus. Tutaj do jakiejś takiej trzy D, czy jak to się tam nazywa, Oculusy. No i ostatnio dziękuję oczywiście wszystkim, którzy mi powiedzieli, że to nie był pistolet, a wiatrówka. Dziękuję wszystkim za wiadomość. Nie muszę się na wszystkim znać. A tu kolejna spluwa, widzicie? O, można? Można. No, ja już się mogę uzbroić. Tutaj taka jest zabaweczka. Idę, szukam dalej. Idę szukać tych butelek. Może coś fajnego wpadnie. Pamiętam, że tutaj fajne wpadły te buteleczki. Może się coś uda znaleźć. A zobaczcie, jaki tu śmietnik jest. Masakra.
Słuchajcie, jak już Maniek <laughs> nagrywam swoją mordę, to musi być naprawdę super. I zaraz wam pokażę fanta, bo już mi się Micha tak cieszy. Podniosłem go, zobaczyłem, ale zaraz wam go pokażę i przemyjemy, zobaczymy wspólnie. Byłem tam, byłem tam, jak stadion jest. Zrobili tam już stadion, już dokończają, więc można tam chodzić koło tego stadionu. Byłem tam zobaczyć, ale niestety nic się nie udało znaleźć, same śmieciury, więc postanowiłem iść już w stronę tam, gdzie znalazłem złoty pierścionek. No i zobaczycie, co Maniek znalazł, tylko niech ten samolot przeleci, a ja wam pokazuję z przedniej kamery. Jeszcze raz się powtórzę, stadion, a może jakiś kibic wyrzucił w nerwach. Patrzcie na to, co tu leży w dołku. Zobaczcie, jaki sygnet. O Boże. <laughs> Ale sygnecisko. Ja już go idę przemyć, aby wam pokazać. Ale jest ciężki. Ciekawe, czy to jest jakiś srebrny, czy coś. Zaraz zobaczymy. Dajcie mi chwilę. Nie wiem, czy to jakiś typ. Myślałem, że jakiś może fanów, jakiś znak, <laughs> ale nie znam się na tym, więc później na pewno to sprawdzę. Idę przemyć, a wy chwilę poczekajcie. Wezmę kamerkę. O tak. Jak sarenka. Maniek skakał jak sarenka, <laughs> ale to tylko z czystej radości. Zobaczcie na ten pierścień. Eee, patrzę tutaj, ale niestety, no niestety żadnych prób tutaj nie widzę. Wam przybliżę to troszkę. Może i wy ze mną popatrzycie. Nigdzie nie widać nic. O kurczę, czyżby jakieś znowu dziadostwo? Hmm. No tak on wygląda. Ciekawy jestem, co to za pierścień. Co to za sygnet. Kurde, bo to sygnecisko jest to. Ja pierdzielę, ktoś musiał mieć ładnego palucha, pewno takiego jak mojego. Może jakiś piekarz <laughs> wyrzucił. Ciekawy jestem, co te trójkąty oznaczają. Zobaczę, może mi się uda coś znaleźć, to widać, jakiś współczesny jest. Ale ciężki jest, kurczę. Może znowu to jest ten, tak jak wy wtedy mówiliście, z tej stali, stali chirurgicznej, nierdzewnej. Sprawdzimy, sprawdzimy to w domu, bo jak nie ma żadnych prób, jakby były próby, na pewno by było srebro, a tutaj takie dziwne trochę tu od środka jest. No nic, słuchajcie, ja robię mu fotosesję, a dla was na końcu, na podsumowaniu postaram się coś więcej ustalić, jak się uda oczywiście. To wam powiem, a jak nie, no to nie.
Zanim pokażę Wam fanta, którego znalazłem, pokażę Wam tutaj pułapki na nutrie. <laughs> Tamizowe nutrie <laughs> tutaj mają się złapać, albo to może są jakieś pułapki na kraby. Nie znam się. Bynajmniej jest też narzędzie do oporządzenia tego stworzenia, które tutaj się złapie. Jakiś potwór z Loch Ness. <laughs> A ja Wam pokazuję znajdę, którą wykopałem tutaj przed chwileczką z tej dziury. Kolczyk! Tandetny kolczyk. Taki oto, ale, ale może z tyłu zapięcie będzie pachniało jakimś sreberkiem. Ciekawy jestem, sprawdzę to w domu. Oczywiście mam ten płyn do sprawdzania srebra. Gdzieś tam potrzemy, damy troszkę i zobaczymy, czy zmieni kolor na czerwony. Jeśli tak, to sreberko. Ciekawy jestem, czy ktoś nawet do takiej tandety, e, wydaje mi się, że powinni tutaj stosować, bo to chyba coś chodzi o to, żeby się ucho, coś tam w uchu się nie robiło chyba. Także używałem jakichś pewno e, lepszych stopów. Zobaczymy w domu. Nie znam się, Maniek, tu filozofujesz. Dobra, szukam jeszcze, z godzinka mi została, także zobaczymy. Ale się podsłaniało terenu. Masakra. Fajna pogoda dzisiaj tak samo, super. Wczoraj mam, od wczorajszych wypadów mam tak kark zjarany, że szczypie, szczypie. Ja już sprzęt spakowany, trzy godziny minęły. Idę już do wyjścia, ale oczywiście oczami wodzę tutaj po Tamizie. Jest! Pęk, proszę bardzo. Tak jak obiecałem, dziś będzie na końcu podsumowanie. Pokażę Wam wszystkie kuleczki, zrobię zdjęcie i na pokazie zdjęć zobaczycie kuleczki. A ja już się z Wami żegnam. Trzy godzinki minęły, normalnie jak parę minut. E, szybciutko to zleciało, naprawdę szybciutko, fajnie się kopało dzisiaj. Fajne, zacne fanty, wykrywacz, kurde, ten sygnet zrobiły mi dzisiaj mega dzień. Tyle z mojej strony. Zapraszam Was serdecznie na podsumowanie, a tam może będzie jakaś mała niespodzianka, także zostańcie ze mną do końca. Zaczynamy podsumowanie. E, trzy wypady. Dwa krótkie wypady na Tamizę, jedno na pole. Tyle łowiu, tyle miedziuszki i przechodzimy do tych fajniejszych fantów. Zapraszam. A z tych fajniejszych przechodzimy od e, złomu, czyli monety destrukty, przez trzy fajeczki, monety współczesne, guziczki z pola z Tamizy. Tutaj mamy troszkę e, dwie monetki z pola, tutaj kawałek tej broszy, to coś, czego nie wiem czym, czym jest. E, trzy Rzymki udało mi się wykopać, no to ten najładniejszy. Tutaj mamy tego Romka i Atomka z wilczycą. Proszę bardzo, Konstantyn. Nie wiem, czy tu będzie dobrze widać jego głowę. Może mi się uda zrobić lepsze zdjęcie, to wstawię w filmie, a jak nie, to nie. E, tutaj mamy jakiś tam scyzoryk.
Jakiś nożyk. Patrzyłem, gdzieś w granicach było tutaj dwudziestu funtów do kupienia. Widać, że jakiś funkielnówka nie jest jakiś mocno zniszczony. Co do tego kolczyka sprawdzałem. Niestety tandetny kolczyk to i tandetny jakiś szajs metal, nie jest to srebro. No i przechodzimy teraz do perełki, czyli tego oto sygnetu. Sprawdziłem w internecie. Jest taki program, taka aplikacja, w której się wrzuca zdjęcia. Jak będziecie chcieli, to Wam podam nazwę. Wrzucacie, wrzucacie zdjęcie danego obiektu i czasem udaje się znaleźć. I tutaj się udało, więc to jest to jakiś współczesny sygnet. Nic specjalnego, stal nierdzewna, ale bardzo fajny symbol. Symbol jest to symbol wikingów. I już Wam mniej więcej powiem, co on oznacza. Poczytałem troszkę o tym symbolu, bo oczywiście jak znalazłem ten pierścień, to wyskoczyło, że jest to pierścień z symbolem wikingów. No i tam było jakieś znaczenie, znalazłem sobie, co oznaczają te trzy trójkąty. Jest to Valknut, jest to symbol zwany również węzłem poległych lub sercem Hrungnira. Znak ten składa się z trzech powiązanych ze sobą trójkątów. Jest to znak wojowników, którzy polegli z mieczem w rękach i udali się do Walhalli. Czyli kurde, mamy tutaj pierścień ze symbolami wikingów. No super, super znalezisko. Szkoda, że nie srebro, ale, ale jest. Jest to megaśne, megaśny sygnet. Bardzo fajny, z fajnym symbolem. Zrobił mi dzisiaj mega dzień. A ja zanim się z Wami pożegnam, przygotowałem niespodziankę dla tych osób, którzy zostają ze mną do końca. Trzy takie oto niespodzianki. Proszę bardzo, takie oto monety. Są to monety okolicznościowe. Dostałem od znajomego w prezencie i postanowiłem na zajączka się z Wami nimi podzielić. Aby wygrać taką monetę, wystarczy, że w komentarzu napiszecie hasło Golden Maniek, a ja w następnym odcinku rozlosuję jedną z takich monet. Jest to moneta okolicznościowa. Proszę bardzo, tak ona wygląda w wartości dwudziestu pięciu pensów. Tak była kiedyś warta tyle, dwadzieścia pięć pensiaków. Piękna moneta. Mam trzy takie same sztuki, więc poleci to do jednego z Was. Pamiętajcie, hasło Golden Maniek w komentarzu, a ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Nie zapomnijcie zostawić oczywiście pierdół, jakiegoś komentarza, łapki w górę dla lepszego zasięgu i jeszcze raz wszystkiego najlepszego, zdrowych i wesołych świąt, e, mokrego dyngusa, smacznego jajka i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hejka!
One, two, three, let's go!